Dzień dobry, Tomasz 1806. Proszę o tarota co do mojej osoby. Kim jestem, skąd pochodzę, co mnie czeka w przyszłości. Pytam się mojej duszy i Twojej o wskazówki dla Ciebie w tym rozkładzie tarota Akaszy. Podstawa piramidy to jest przeszłość, a ona jest duchowo przepiękna. Jesteś jednym z tych uczniów, który jest nauczany, namaszczany wręcz do duchowej pracy przez tą wysoką duchową istotę. Więc przyszedłeś do tych światów o niższych częstotliwościach z wielką misją, by nieść w nich to, co duchowe. To jest bardzo piękny początek Twojego rozkładu. To jest Twoja nauczycielka, królowa zwojów, królowa Akaszy. Ona jest bardzo bliska Akaszy. Potężna inteligencja. Ona wie wszystko. Ona Ciebie uczyła. Karta jest odwrócona. Doszło do separacji, rozdzielenia. Coś pomiędzy wami powstało takiego, że ona nie mogła dalej Ciebie uczyć. Straciłeś nauczycielkę. Pola Akaszy także odwrócone dla Ciebie. Ale to nic dziwnego, ponieważ gdy zniknęła Twoja nauczycielka, królowa Akaszy, to i dostęp do Akaszy także został utracony dla Ciebie. Co ciekawe, mamy kartę Ego, co symbolizuje, że w Twoim rozwoju, tym duchowym, gdzie byłeś szykowany do wielkiej misji, pojawił się umysł, pojawiły się pragnienia ziemskie, pragnienia ciała. Ta duchowość była Tobie nie po drodze, chciałeś czegoś jednak innego. Karta jest odwrócona już na tym poziomie, więc ten egoista zniknął, odpuścił, ale popatrz, że zostawił ślady. Wchodzimy teraz w teraźniejszość, a ty dalej jesteś w więzieniu umysłu, w tym mentalnym więzieniu. W każdej chwili możesz je opuścić, ale siedzisz.
To wszystko przez ego, przez Twoją ziemską tożsamość, przez tą historię, która tutaj nastąpiła. Jakieś rany powstały i to jest Twoje więzienie, w którym się znajdujesz. Środkowa karta to serce piramidy. To jest główne przesłanie Twojej duszy teraz dla Ciebie. To jest biblioteka Akaszy. Taka w materialnej formie dostępna dla ciała i dla umysłu. Twoja dusza mówi Tobie: studiuj, właśnie ucz się duchowości, odzyskaj to, co kiedyś miałeś i utraciłeś. Popatrz na kolejną kartę z teraźniejszości. To jest Twoja duchowa rodzina. Kiedyś miałeś do niej dostęp, do Twoich opiekunów, tylko że na tym poziomie zostało to utracone. Nie masz tego, więc oni Tobie nie pomagają. Twoja nauczycielka Tobie nie pomaga, Twoja duchowa rodzina też nie, ponieważ te mentalne więzienie, w którym jesteś, to są takie blokady umysłu, że Ty nie jesteś w stanie swoim sercem poprzez swoją duszę czuć tych istot, doświadczać ich. Więc Ty pracą od podstaw z pozycji ciała, umysłu musisz wchodzić w duchowość i rozwijać się, by zniwelować to więzienie, odzyskać połączenia z Akaszą, Twoją duchową rodziną. W przyszłości na karcie róż pojawiają się dzieci w ogrodzie. Ogród piękny i bezpieczny. Chłopczyk się bawi, cieszy się życiem. Dziewczynka bada, wszystkiego chce dotknąć, poznać. Ta karta w tym rozkładzie, który jest tak duchowy, mówi o tym, że jeżeli będziesz mieć dzieci lub masz, to je obserwuj.
Przypomnij sobie, jak to było, gdy umysł, ziemski ego umysł, nie był tak aktywny, działała dusza, cieszyła się istnieniem i poznawała, bo to jest klucz do otwarcia Tobie ponownie Akaszy. Chciałbym rozwinąć kartę tego egoisty, która jest już odwrócona, ale co tutaj się zadziało? Popatrz. Król róż, król miłości, bliska relacja. Czyżby z tą nauczycielką? Możliwe, że byłeś w niej zakochany, ale ta relacja nie mogła się udać. Jesteś od niej odwrócony. Jesteś królem miłości. Druga karta pokazuje wielkie duchowe zrozumienie, że można nie mieć nic, a być bardzo bogatym. Gdy ta karta jest odwrócona, to szkatułka z twoją duszą się otwiera i to zrozumienie sprawiło, że ta karta ego się odwróciła. Popatrz na trzecią kartę. Królowa miłości, królowa róż, także odwrócona. Więc z tą kartą ego związana jest potężna miłość. Potężna miłość, tylko że ta miłość w takim ziemskim aspekcie jakby nie była dla ciebie możliwa, bo ty byłeś przygotowywany do znacznie wzniosłych misji. Twoje życie miało wyglądać zupełnie inaczej, ale gdzieś ty zapragnąłeś tej wielkiej, prawdziwej miłości. Z jednej strony to wielkie pragnienie, ale z drugiej zrozumienie, że w sercu ta miłość jest od twojej duszy, że nie trzeba mieć ciała i drugiej osoby z boku, żeby tego doświadczać.
To zrozumienie odwróciło Twoją kartę ego. Popatrzmy na to więzienie. Tutaj jest jakaś podróż, która się nie odbyła. Jest wyrocznia, a ona pokazuje na balans, na równowagę, by wszystko równoważyć. Równoważyć siły, energię. Chciałeś wykonać jakiś ruch gdzieś, uciec po tych wydarzeniach, ale Akasza przypomina tobie, że nie. Ucieczka to zły pomysł. Ty masz inną pracę do wykonania. Na pewno nie uciekać. Popatrzmy teraz na zerwane kontakty z twoją duchową rodziną. Gra była toczona, gra i były ofiary. Szachownica odwrócona, więc gra się skończyła. Skończyła się poucinaniem tych duchowych kontaktów, ale potem znów przychodzi do ciebie zrozumienie, że jest źródło, które po prostu płynie bez początku, bez końca. Nigdzie nie musisz się spieszyć. W swoim rytmie możesz dążyć do zrozumienia istoty źródła. A popatrz, jaka karta jest obok. Arka Przymierza, połączenie ze źródłem. Misja wręcz twoja, którą musisz wykonać. To jest, Tomaszu, twoja karta, a ty jesteś tutaj. Biblioteka Akaszy. Studiujesz wiedzę, studiujesz duchowość. To jest twoje główne zadanie. Cała reszta tego, co gdzieś tam było po drodze, w tej chwili już jest nieistotna. Potężna opieka jest z tobą, jeśli chodzi o kwestie istot duchowych, kwestie źródła, połączeń. Wszystko jest. Ty musisz tylko sobie o wszystkim przypomnieć. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.